Kobieta przechodzi w swoim życiu przez różne etapy.
Właśnie.
I zrozumienie tego jest kluczowe. Nigdy nie, mia- nie cierpiałam z powodu swojego wyglądu, bo rozumiałam, dlaczego ten wygląd się zmienia. Co więcej, nie było to dla mnie problemem.
Mm.
I ja mam bardzo prostą zasadę i ona daje mi ogromny spokój głowy, że to, co mogę zmienić, wyćwiczyć, wypracować, są na to dostępne w moim zakresie metody, to po nie sięgam. A jeżeli czegoś nie mogę wyćwiczyć albo wypracować sama ze sobą, to sięgam po pomoc ludzi, i którzy po prostu są specjalistami w tej dziedzinie. I tyle. I nie myślę o tym.
Myślałam, że nie ma bardziej odmiennej osoby ode mnie niż ona. E, perfekcyjna, ja niedoskonała. E, wytrwała, ja niewytrwała. Z mężczyzną, ja z kobietami. A okazało się, że różnice między nami są piękne, a podobieństw jest naprawdę wiele. Zapraszam na rozmowę z ogromną przyjemnością z Małgosią Rozenek.